Lekarskie, będziemy wysyłali naszego kandydata. No i w takim układzie pierwsze co to, mm, że kieruje panią pana na badania lekarskie, imię, nazwisko i następnie numer PESEL. Wpisują Państwo numer PESEL?
Datę urodzenia. Datę urodzenia.
Następne badania lekarskie? Nie, absolutnie nie.
Datę urodzenia.
No bo Państwo nie znają tego numeru PESEL. Skąd Państwo?
My nie znamy, ale lekarz wpisuje, więc
Nie.
No ale to lekarz wpisuje, ale to ja wystawiam skierowanie.
wiemy.
To lekarz sobie czy do systemu, czy, czy w rejestracji, na tym swoim dokumencie skierowania.
Czy jest nie wiemy.
Natomiast na etapie, kiedy my, prawda, wystawiamy skierowanie na badania lekarskie, to tam, gdzie jest wpisany numer PESEL, my wpisujemy datę urodzenia. No bo z tego względu, że my na tym etapie, jeżeli kierujemy kandydata na badania lekarskie, to nie znamy tego numeru, numeru PESEL.
Nie mamy.
Tym bardziej, że tam, jak mamy to skierowanie na badania lekarskie, to tam są wręcz takie objaśnienia i tam przy tym numerze PESEL pojawiają się dwie gwiazdki, a w objaśnieniach jest powiedziane, że dla osoby, która nie ma numeru PESEL, czyli nasz cudzoziemiec, no to wtedy wpisujemy często cudzoziemcy, prawda, jeszcze nie mają tego numeru PESEL, to tam im wpisujemy dane z dokumentu podróży, a w przypadku osoby przyjmowanej do pracy wskazujemy datę urodzenia. Proszę Państwa, dalej idziemy oczami wyobraźni przez ten wzór skierowania na, na badania lekarskie i tam następnie mamy, że numer PESEL zamieszkałego zamieszkałą. Tymczasem od czwartego maja dwa tysiące dziewiętnastego on nam wskazuje dane kontaktowe, które są potrzebne, które on uzna, uzna i które nam będzie chciał tutaj wskazać. I najczęściej to będzie adres mailowy i numer telefonu, zadzwonić, zaprosić na rozmowę, poinformować, że zatrudniony, niezatrudniony i tak dalej. I teraz, podobnie jak już wiemy, że nie wpisujemy tego numeru PESEL, tak samo od czwartego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku do tych skierowań nie wpisujemy tego adresu zamieszkania. Medycyna pracy potrzebuje i numeru PESEL, i adresu zamieszkania, ale wiem, że czasami się jeszcze zdarzało tak, że polubili sobie zadzwonić do pracodawcy i zażądać, tak, tego typu informacji. Natomiast w istocie rzeczy to powinno, to powinno funkcjonować na tej zasadzie, że bezpośrednio tą osobę odpytują, zapytują i o numer PESEL weryfikują i o adres zamieszkania. No chyba że nam poda ten adres zamieszkania, no to wtedy świetnie.
No ale, no ale jak mamy kwestionariusz osobowy dla pracownika ubiegającego?
Ale to dla pracownika, ja to na razie kieruję jako kandydata.
No ale dla osoby ubiegającej się o zatrudnienie i tam jest miejsce zamieszkania, to nie możemy go przepisać?
No. Jak? Gdzie?
A nie, nie ma już.
Nie, nie, nie ma, nie ma, bo to są te nowe wzory.
A, no tak.
Bo Państwo też zachowują daleko posuniętą czujność, e, dlatego że w dwa tysiące dziewiętnastym roku e, pojawiły się dwa wzory, tak? Dwa komplety wzorów dla kandydatów, dla, dla pracowników. Jedne były styczniowe, natomiast później te, które się pojawiły od czwartego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, które właśnie były tymi już bez tego adresu zamieszkania. Także nie ma adresu zamieszkania, tylko są właśnie te dane, dane kontaktowe. I teraz ja pamiętam, że czytałam kiedyś taki artykuł, który w nagłówku miał napisane, że od czwartego maja dwa tysiące dziewiętnastego nie ma możliwości kierowania na wstępne badania lekarskie kandydatów. Czytam dalej ten artykuł. A tam było powiedziane, że właśnie w związku z tymi zmianami, że ten adres zamieszkania trzeba wpisać do tego skierowania, w związku z tym tak, najpierw trzeba zawrzeć umowę o pracę, No to już jest moim pracownikiem, no to żądam adresu zamieszkania i dzięki temu ja wpisuję to do skierowania.
No tak, to można tak zrobić.
Możemy pójść tą drogą, tylko teraz tak, najczęściej z tym skierowaniem przyjdzie nam później ze zwrotnym orzeczeniem o braku przeciwwskazań, ale proszę sobie wyobrazić sytuację, że e, no będzie orzeczenie o istnieniu przeciwwskazań do wykonywania pracy. Umowę zawarłam po to, żeby pozyskać ten adres zamieszkania, tak? E, żeby wpisać do skierowania na badania lekarskie. E, I przychodzi mi z orzeczeniem o istnieniu przeciwwskazań. Umowa jest? Jest. No to w takim układzie chcę rozwiązać tą umowę, prawda?
No tak.
Bo stosunek pracy może nawet się jeszcze nie nawiązał, e, bo jakaś była późniejsza data przystąpienia do pracy, ale umowa o pracę jest. No to w takim układzie proponuję rozwiązanie umowy w trybie porozumienia. No ale to nie jest w jego interesie, żebym się zgodził na to porozumienie. No to co? To muszę wypowiedzieć ze wszystkimi ograniczeniami dotyczącymi wypowiadania umowy o pracę, ze wszystkimi ograniczeniami dotyczącymi na przykład um, okresu wypowiedzenia. I teraz uwaga, inspekcja pracy, no bo ja go nie dopuszczam do wykonywania pracy, bo nie ma zdolności. Inspekcja pracy każe traktować tego typu nieobecność pracy jako nieobecność usprawiedliwiona, uwaga, płatna. Więc nie ma sensu wcześniej zawierać tej umowy o pracę, po to tylko, żeby pozyskać te dane osobowe, po to, żeby to wpisać do skierowania na badania lekarskie. Natomiast y, odpowiadając na pytanie, czy, kiedy kierować na te badania lekarskie, czy przed zawarciem umowy, czy po e, już zawarciu umowy o pracę, to też nie ma dobrej odpowiedzi, bo większość jednak przed y, y, zawarciem umowy o pracę kieruje na badania lekarskie, żeby uniknąć tego ryzyka, o którym przed chwilą powiedziałam. Natomiast kiedyś się zdarzyła też taka sytuacja, że y, był kandydat, tak, już ten wybrany, że ma być zawarta umowa o pracę, skierowany na badania lekarskie. No nie były tanie, bo to była osoba, która miała być zatrudniona na stanowisku kierowcy, więc cały zestaw tych badań, faktura wyniosła siedemset złotych ponad. No i przyszedł z tym orzeczeniem, pamiętajmy, że oryginał skierowania i oryginał orzeczenia o braku przeciwwskazań do wykonywania pracy jest do dyspozycji pracownika, tak, czy, czy osoby kierowanej na badania. No i on przyszedł, kiedy miała być zawarta umowa o pracę. Ta umowa rzeczywiście była taka trochę bardziej rozbudowana, bo tam zawierała jakieś zakazy konkurencji, dodatkowe postanowienia i on wtedy popatrzył na tą umowę, powiedział, że on nic z tego nie rozumie, no i nie zawarł tej umowy, poszedł z oryginałem orzeczenia o braku przeciwwskazań, z oryginałem skierowania, co by powodowało, że u kolejnego pracodawcy ten kolejny no, będzie zwolniony z kierowania go na wstępne badania lekarskie. Tak jak powiedziałam, no, badania kosztowały prawie że tutaj siedem, powyżej siedmiuset złotych. Więc nie ma dobrej odpowiedzi na pytanie, kiedy kierować na wstępne badania lekarskie, czy przed, czy po, natomiast, natomiast no jednak częściej się przyjmuje, że, że kierujemy, kierujemy przed nawiązaniem stosunku pracy, tylko miejmy to w głowie to ryzyko, że ostatecznie może nam nie zawrzeć takiej umowy, umowy o pracę.